Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to kolejny film z Fortnite'a, a w tym odcinku pokażę wam kolejną naprawdę fajną mapkę do zdobycia expa w Fortnite'cie. Ale zanim jednak przejdziemy do odcinka, to zapraszam was jeszcze do wbicia do sklepu z przedmiotami i tutaj pamiętajcie o moim kodziku, czyli moim kodzie Matix przez 2x na końcu. Jeżeli coś z nim zakupicie, możecie wrzucić screena na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie tego filmu, a ja wtedy dam wam specjalną rangę wspierającego. Za każdy zakup z moim kodem oczywiście bardzo wam dziękuję. A teraz bez przedłużania przechodzimy już do naszej mapki. Potwierdź i wpisujemy kod wyspy. A kod wyspy w dzisiejszym odcinku jest następujący: 1602 myślnik 2288 myślnik 1769. Klikamy Enter i jak widzicie, mamy tutaj mapkę z expem. Klikamy odtwarzaj, gra prywatna i graj. Teraz czekamy, załadujemy się na mapę i będziemy zdobywać expa. I jak widzicie, jesteśmy już na mapce. Mamy tutaj różne bronie, mamy tutaj różne tryby gry, ale nie to jest tutaj najciekawsze. Najciekawszy jest ten oto przycisk. Wskakujemy sobie na niego i wykonujemy losową emotkę. Teraz zostaliśmy przeteleportowani do następnego pomieszczenia, no i w tym miejscu musimy przeczekać 10 minut. Po 10 minutach będziemy musieli po prostu aktywować ten przycisk. Jak widzicie, pozostało mi parę sekund, także przeczekamy ten timer, zaraz on zniknie i będziemy mogli przejść na dalszą część tej mapki. Okej. Jest tu już odblokowany nasz przycisk. Klikamy go. Jak widzicie, dostajemy expa. Teraz przechodzimy sobie tutaj. Udajemy się do tego drzewka. Mamy tutaj grapplerka, także możemy sobie tam podlecieć. Elegancko. I wchodzimy na górę. I w tym miejscu mamy sekret. Aktywujemy go. Jak widzicie, dostaję teraz expa. Udajemy się do tego budynku na start. Wchodzimy sobie drzwiami. Po schodach na samą górę. I tutaj mamy podwójne drzwi tutaj i tutaj. Udajemy się do tych po prawo. Wchodzimy tu. Tu mamy przycisk nad drzwiami. I teraz uwaga. Aktywujemy. I jak widzicie, dostaję sporą ilość expa. Jak widzicie, 15 tysięcy expa. Dobra, przechodzimy sobie tam jeszcze raz. Przechodzimy sobie tam ponownie. Jak widzicie, mam prawie 50 tysięcy expa za tylko jeden sekret, a to dopiero początek. Okej, możemy się odrodzić i w tym miejscu udajemy się ponownie do portalu, teleportujemy się na naszą wyspę. Okej, udajemy się do tej palmy. Nagrywam to już poza nagraniem odcinka, ponieważ z jakiegoś powodu ten fragment został nienagrany. Udajemy się na jej szczyt. Tutaj mamy sekret. Aktywujemy go. Udajemy się do tego budynku. Wchodzimy sobie tutaj, w drzwi po prawo, na górę.
I na samej górze, na końcu schodów, w tym miejscu, na tej płytce będzie przycisk. U mnie go już nie ma, ponieważ go... O, jednak jest. Myślałem, że go nie będzie, ale jednak jest. Także na tej płytce aktywujemy sobie przycisk i dostajemy expa. Jak widzicie, wszystko działa. Kolejnego expa możemy zdobyć, udając się do tego posągu. Ja już się tutaj podbudowałem, <laughs> ale niestety nie zostało to nagrane, także wchodzimy sobie tutaj, tutaj będziemy mieć przycisk. Wchodzimy sobie, pokażę to jeszcze raz, wchodzimy sobie tutaj, wchodzimy sobie na szczyt tego budynku. Udajemy się w to miejsce. Wchodzimy sobie. Pierwsze drzwi mijamy. Wchodzimy do drugich drzwi, gdzie mamy kanapę, stół i taki fotel. Stajemy na stole i w tym miejscu będziemy mieć przycisk. Ja już go aktywowałem, także go nie będę miał, ale musicie mi uwierzyć, że tutaj w tym miejscu będzie kolejny sekret expa. Ok, także ponownie przechodzimy sobie przez portal i teraz ponownie wracamy w to oto miejsce. Idziemy tam i tam będzie po prostu kolejny ukryty przycisk. Także polecimy sobie tutaj grapplerkiem. Wchodzimy sobie, aktywujemy przycisk i tym razem udajemy się w to oto miejsce, do tej chatki. Wchodzimy sobie i tu jak widzicie mamy trzy koła, a na tym trzecim kole będzie przycisk. Aktywujemy go i dostajemy kolejnego expa. Jak widzicie, kolejne 25 tysięcy za darmo. Ale to jeszcze nie koniec. Znowu przechodzimy przez portal. Ponownie udajemy się do tego jajka. Wspinamy się na górę. Tutaj jest ten przycisk. Aktywujemy go. Przechodzimy tym razem na tą restaurację taco. Idziemy tutaj za nią. Tutaj mamy śmietnik. Wskakujemy na niego i tutaj pomiędzy śmietnikiem a koszem będzie kolejny przycisk. Aktywujemy go. I jak widzicie, dostajemy kolejnego expa. I teraz pora na super ukryty sekret, który będzie w tym miejscu. Tylko że tym razem nie udajemy się na tą palmę, tylko będziemy musieli trochę pobudować. Udajemy się w to oto miejsce, patrzymy sobie na mapkę. Jest to to miejsce i będziemy się budować w tą stronę. Budujemy sobie tutaj 7 schodów, także liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stawiamy teraz jedną podłogę, odwracamy się w lewą stronę, budujemy kolejnych 7 podłóg. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i stawiamy jedną podłogę. I tu jak widzicie mamy super sekret expa. Aktywujemy go I dostajemy kolejnego expa, jak widzicie. Także naprawdę wszystko działa. Ten exp, jak widzicie, zalicza mi się normalnie do poziomu. Także naprawdę polecam wam to wszystko wykorzystywać. Jest to idealny sposób na szybkie wbijanie levela z wykorzystywaniem tych mapek, które pokazuję na moich filmach, a przypominam, że takie filmy pojawiają się na moim kanale teraz bardzo często. Możecie bardzo szybko wbić 100. level karnetu w tym sezonie, dlatego bardzo polecam. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, czy taka mapka wam się podobała. No i pamiętajcie o moim kodzie w sklepie, czyli matix przez 2x na końcu. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!